Cześć, siemano widzowie, z tej strony Naoto, to Cześć, siemano widzowie, z tej strony Naoto, to odcinek z Bloons Tower Defense 6 i tak właśnie dwa razy się przywitałem, ale to widzieliście, że po prostu się wysypałem na moim przywitaniu. Otworzyłem sobie skrzynkę. Pewnie zapytacie, gdzie jest Mermanki? Niestety już chciałem nagrać ten odcinek wcześniej, odebrałem ją, ale nie działają mi Bloonsy. Także dzisiaj sobie zrobimy. I widzowie, mam do was pytanie, bo jak nabijałem sobie popsy do niej, to zrobiłem tutaj, widzicie, tu całe, tu całe i tu całe. I mam pytanie. Czemu tu wszędzie też mam wszystko zrobione? I mam czarną obwódkę, a tu mam złotą. I czemu tu są takie czerwone, a tu są takie czarne? Ja naprawdę chciałbym wiedzieć, o co chodzi, bo nie rozumiem. I na przykład tak samo tutaj. Nie mam... No, nie wiem, nie mam tego. Nie wiem, z jakiego to jest powodu. Bo przecież całe, tak? No to nie rozumiem, czemu miałbym nie mieć. Czegoś mi brakuje? Muszę chimpsy dwa razy przejść? Nie wiem. Ale wracając do Mermanki, wybierzemy sobie oczywiście Luminous Cave. Cove? Cove. I weźmiemy sobie... A dobra, na hardzie. Miało nie być na hardzie, ale weźmiemy sobie na hardzie. Bo tak, już tam trudno. A, standard, dobra. Ej, Magic Monkeys teraz, Only Magic Monkeys będzie łatwiejsze. Fajnie. Ale fajna muzyczka. Stać nas na niego? Stać. Oj, stać mi tu. Nie wiem, biorę Megalodona. To może tutaj stawić, co? Ale nie, no stawmy tutaj. On nie da rady, nie? Już widzę, że chyba nie. Gdzie ja mogę... Jak to idzie? O kurde, przepraszam. Home, na chwilkę. Nie moc, tylko knowledge i wyłączamy sobie to wszystko. Ich nie będziemy używać. Chyba już. Bo po prostu no mam tą małpkę włączoną, nie wiem, które to tam robiło, więc po prostu wyłączyłem wszystko. Żeby nie było. Już sobie lecimy. Tylko. Ja muszę jedną rzecz zrobić, widzowie, szybko sobie. Przepraszam bardzo was za te niedogodności. Dobra. Dobra, no to co? A, i teraz z tej strony nam leci, tak? O shit. Dobra, wiecie co? Tego mi nie szkoda. A to na razie musimy sobie dać tylko. Dopóki nie kupimy drugiego tutaj, nie? I tego nie i ich nie ulepszymy.
Jeśli mowa o ulepszeniach, to ja myślę, że to najpierw, bo wtedy szybciej bije. To ja myślę, że to jest jednak OP według mnie. Tylko sobie to weźmiemy i musimy kupić drugą. A przyspieszę, nie wiem, czemu mam nie przyspieszone. No bo tutaj nie chcę, żeby on bił jednak. Także musimy kupić drugą, widzowie, na pewno. Drugą i trzecią tutaj. Oj, no właśnie, możemy sobie sprawdzić. Bo on Paragona nie dostanie przez długi czas. Także będziemy mogli sobie sprawdzić modowanego. 5, 5, 5 jeszcze. Tylko ja dzisiaj na pewno wszystkich piątych tierów nie odblokuję. Nie przesadzajmy, no. Robimy dzisiaj test, tak? Kiedy indziej się odblokuje. Dobra, no myślę, że znowu to. I myślę, że to. To jest bardzo dobre ulepszenie. Ale to też chcę jak najszybciej kupić, bo wtedy szybciej zbija, nie? To też OP. Także weźmiemy sobie chyba najpierw to, żeby szybciej bił. Myślę, że to będzie dobry pomysł, widzowie. Dobra, i teraz będziemy musieli ulepszyć sobie. No nie, no myślę, że tego najpierw też. Dopiero potem tego dalej. Bo ten sobie teraz słabo radzi. Że o, teraz jeszcze szybciej bije. I no, myślę, że to. No i możemy też sobie to od razu kupić. O, coś nam przeszło. Ale no właśnie, teraz chcę kupić to. Kupimy sobie od razu też to. I sobie, widzowie. O nie, bo mnie nie stać. To nieważne. Nie, nie chcę tego. O, Sharper ten. Dobra. No już sobie lepiej razem. Tutaj, dobra, co możemy wziąć? Mamy teraz każdy drugi tier. Ja mam plan, widzę. Tutaj sobie go stawiamy. Ja myślę, że tutaj jest lepsze, żeby szybciej bił. Bo to już zdecydowałem, że to jest nasza dolna ścieżka na pewno. Musimy teraz te Tidal Chill kupić. Każdego. Myślę, że tu weźmiemy sobie tego. W sensie, no to musimy tak kupić, ale tu weźmiemy sobie Riptide Champion, a tutaj Abyss Dweller. Bo tak. Także myślę, że sobie troszkę przyspieszymy, żeby mieć więcej kasy. I co, widzimy się za chwilkę, widzowie, z kasą. O, jednak może nie, bo są metalowe. Kto najszybciej zbije metalowe? Nie wiem, pierwszy, na co wpadłem w ogóle. Możemy zginąć w sumie, nie? No właśnie. Chwila, czy któryś z nich bije metalowe? No kurde, nie wiem. Najwyżej musimy kupić Juggernauta czy coś. Albo... No musiałem to kupić. Nie, nie ma wyjścia innego, widzowie. No nie wiem, czy któryś z nich ten kamuflaż może być. Kupimy sobie Alluring Melody. Okej. Ile to kosztuje? 3000 też. Yes. Drogie są te rzeczy u niego strasznie.
Także myślę, że jakoś Abyss Dweller jest najtańszy. To najpierw kupimy sobie jego. O, i kamuflaż. Ale on może bić kamuflaż, także jest git. Jest dobrze, jest dobrze, widzowie. Także kupujemy sobie, widzowie, Abyss Dweller właśnie teraz. Chowają tak co jakiś czas tak tymi mackami. Okej. To myślę, że teraz sobie kupimy Riptide Champion. I potem Alluring Melody. Normalnie, Melody z Brawl Stars przyszła. Oczywiście się śmieję. Że ktoś tego na poważnie nie wziął. Ale kurde, on nie jest na pewno małpką, którą chce się stawiać na start. Bo on na start nie jest zbyt mocny. On jest raczej już małpką taką game endową, mi się zdaje. No, mi się zdaje tylko tak. Może być, że on na początku jest mega mocny, tylko ja po prostu, nie wiem, nie umiem nim grać, tak? I złe jakby combo robię. Ścieżek. Nie wiem. Może tak być. No, ale mi się zdaje, że on na sam początek nie jest najlepszy. O, on już jest dobry teraz. No, no, no. No i teraz się zaczyna to, że potrzebujemy bardzo dużo exp. Bardzo, ale to bardzo dużo. Więc kupimy sobie Alluring Melody. Co mogę kupić? A, Abyssal Warrior? Dobra, kupujemy. O kurde, bo Moab. Nie damy rady z Moabem, nie? O, no, no to fajnie. Dobrze, tylko sobie weźmiemy to, to, to i to. Zobaczmy jak teraz. Teraz myślę, że powinniśmy rozbić, co? A, no rozbiliśmy, ale i tak wyszło. Fajnie. Fajnie, fajnie, widzowie. Dobra, mi się nie chce bawić, ja po prostu stawiam, wiecie co? Wiecie co ja stawiam? To, bo mi nawet nie szkoda. No już dobra, i tak on jest na chwilę, to wezmę to. Bo to jest z tego ten. On powinien trochę pomóc, nie? Nie widzę, że pomagał. Chociaż nie, pomógł, pomógł, dobra. Na razie musimy sobie go zostawić niestety. Kupimy Riptide Champion i teraz już go nie potrzebujemy. Dobra, i tu trzeba kupić tego Abyssal Warrior. Okej, i koło niego też fajnie jest stawiać, bo on daje większy pierce. Dobrze wiedzieć. No to wokół niego sobie zrobimy też jego ścieżkę. Glue Gunner normalnie. No dobra. Tu sobie koło niego, czyli koło niego stawiamy jego ścieżkę, tak? Tylko tego sobie weźmiemy z kamuflażem. Faktycznie, ile zwiększa się ten zasięg? Tu ma tak, taki sam. To on ma większy, tak? Tylko. O kurde, bo kamuflaż. Czy my sobie damy radę z tym kamuflażem? Okej, daliśmy radę, to dobrze. Dlatego teraz tutaj stawiamy sobie to, to i Riptide Champion. Ogólnie ja uważam, że to będzie bardzo mocna małpka.
Już jest, tylko no po prostu na late game'ie, a nie teraz, na początku. Przynajmniej według mnie. Mi się zdaje, że tak będzie z nim. Dobra, Abyssal Warrior. Kupuję tutaj. O, mogę to? A nie to. Czy ja to chcę? Nie, ja wolę to najpierw. Arctic Knighta. No, to jest bardzo OP. Tylko ja dalej nie mogę bić metalowych. To jest ten problem nasz ciągle. No, ale zbieram na to. Kasa oczywiście, bo to kosztuje 8000. Niesamowite. Ale wtedy już biję metalowe, także o tyle dobrze. Ten też według mnie powinien móc bić metalowe. No to jest głupie, bo on ma jakąś tam coś tam i nie może bić metalowych. Bez sensu według mnie. Mi się to nie podoba, że on nie może bić metalowych. Bez sensu jest to dla mnie. Ale dobra, widzowie, zobaczcie teraz. Kupujemy Arctic Knighta i tutaj już nam nic nie przejdzie. Kurde, źle się to zestarzało. Ale patrzcie. Odpalę skilla i nic nie przechodzi. Przez dosłownie sekundę, ale nic nie przechodzi. Dobra, musimy kupić Arctic Knighta na pewno. Tu mamy tą ścieżkę, tu mamy tą. Tu mamy tą, tu mamy tą, okej. Czyli tutaj już trzecich nie kupujemy. No tutaj też nie, w sumie. Teraz zbieramy na... O, mogę Symphonic. No to kupujemy. Ale dużo expa. Jezus. Kupujemy sobie Arctic Knighta kolejnego. A nie, bo to nie. O, okej, to jego trzeba będzie sprzedać ogólnie. Ale to dopiero kupię to. To Symphonic. Mamy ogólnie problem taki, że tutaj nie bije metalowych. Nie wiem, jak na to zaradzić. Tu chyba nie zmieszczę farmy, co? No nie. Aha, no prawie żeśmy się zdechli. No to mega. Albo też po prostu jest tak, że ta małpka jest dobra z innymi małpkami. Też tak może być po prostu. A, i kupiliśmy sobie Symphonic Resonance. Dobra, niech tutaj będzie. O, no i pięknie. Kurde, nie wiem, czy ja go chcę sprzedawać. Ja po prostu chyba kupię tutaj trzeciego. Ja nie, kupię tu. O. Oczywiście lecimy w tą ścieżkę. I ten ma co? Ten ma to, czyli my sobie musimy wziąć to i to. No i bierzemy Alluring Melody. Kupione. Oni na pewno nie są pod damage. Najwięcej damage'a robi ten, no i ten, nie? Jednak. Przecież kurde, czy ten skill jest taki dobry, to ja nie wiem też. Nie mam pojęcia. O, mam pomysł, jak możemy jeszcze zrobić. Tu stawiamy jeden. Tu jeden. I tu jeszcze będzie jeden, ale to za chwilę. Bo tu muszę jego sprzedać, przestawić go jakoś tu. I tego stawiamy tu.
To będzie ścieżka ta. To będzie ta. A to będzie ta. I zobaczycie, co mam, widzowie, w planach. Jezu, jaka ta nagrywka już jest długa. Co jest grane? Ciekawe, ile wyjdzie z tego materiału w sumie, bo nie mam pojęcia nawet. Tu sobie kupujemy Abyss Dweller. O, dosłownie w tym momencie. Tu sobie kupujemy Riptide Champion. No, dawaj, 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 dawaj. Riptide Champion. No kurde, czy my damy radę? Daliśmy radę, no to dobrze. I tutaj kupujemy Alluring Melody. I sobie trochę, widzowie, skipniemy, bo potrzebujemy kasę, więc skipujemy. Kupujemy Alluring Melody i skipujemy dalej. No i sobie zobaczcie, nadszedł moment, gdzie możemy kupić naszego pierwszego, piątego tiera, ale ja się zdecyduję chyba na Poseidona najpierw. Chociaż ja myślę, że Lord of the Abyss najpierw chcę. I właśnie wpadłem na pomysł, zmieści się. O kurde. Dobra, continue. I kupujemy Abyssal Warrior. I tyle, tylko na tyle nas stać. Bo to idzie z tej strony, to skilla używamy i tyle. Ale teraz powinno być lepiej. Banana Plantation, czy będę musiał coś pod damage? Nie, mogę Banana Plantation kupić. Tak? Mogę na pewno? Chyba nie mogłem, co? Nie, mogłem, dobrze. Się wystraszyłem. O, możemy. Lord of the Abyss. No ładnie wygląda i nie jest nawet taki drogi. 31 tysięcy to jest już takie. Okej. Tu sobie kupujemy Symphonic Resonance. No i teraz zostało nam kupić tutaj Arctic Knight. Juhu. No to co, no zbieramy, widzowie. Kasa uzbierana, kupujemy. I teraz tak. Tu sobie kupujemy to, to. Tu, to, to. I tu, to, to. Co to było? Coś za oknem się ruszało. Podejrzane. To sprzedajemy. To sprzedajemy. I teraz bym kupił piąte tiery, ale mnie nie stać trochę. Niestety, więc no nie kupimy. Chociaż tak, na razie mam tylko jeden piąty tier. O, i ZMG teraz. No to. Jak on tylko go złapie w zasięg, to używamy skilla. No właśnie. Nie zdąży się zregenerować skill, nie? Ale na nim. A, na nim tylko użyjemy skilla. No, o, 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 o. No, ledwo. Weźmiemy sobie free play. Czy już praktycznie 0 expa, ale odblokowaliśmy jeden piąty tier, co prawda. Więc myślę, że wyjdziemy sobie z tego free playa. Jednak. Jezu, dzisiaj mi tak Bloonsy dziwnie się zachowują. Wejdziemy sobie tutaj na naszą mapę na sandboxa.
I sprawdzimy sobie ten piąty tier. Jeden przynajmniej. Żeby zobaczyć, jak on sobie radzi. Stawimy go tutaj. Lord of the Abyss. No i myślę, że z tym jest lepszy. A, no tak. Weźmy, puścimy mu Zonga. Zobaczmy, czy da sobie radę na ZMG. A oczywiście przyspieszę sobie. No, prawie. Prawie dał radę. Dla porównania, jakby jeszcze miał tutaj obok siebie dwóch swoich tych. Jeszcze z takim małym zasięgiem, a co dopiero jakby w wodzie byli. Oczywiście trzeba przyspieszyć. To już da radę wtedy. Nie, dalej go pokonują łaby. To ile on potrzebuje kolegów? Zobaczmy. Czy czterej koledzy starczą? Czy może jednak dalej, nie? No bo on im Pierce'a daje, nie? Czyli ich też wzmacnia. Czy teraz dadzą radę? Dalej nie daje rady. No to stawiamy kolejnych kolegów. Zobaczmy. Tu się nie zmieści. O, no i się zmieścił. Co jeszcze tu? Aha, on już nie ma tego. Co po prostu, że już żadna nie ma. Nie, on ma jeszcze. To nie wiem. Ale to chwila, to... Nie wiem, od czego to zależy. Ale on prawie nie dosięga, więc pomożemy im wioską. Oczywiście tylko z zasięgiem, nie? Damage'em ani z czymś innym nie. Czy tam z prędkością. My tylko im pomagamy z zasięgiem. No i spróbujmy teraz Zonga z taką ekipą, która jest warta pewnie z 60 koła. To ja myślę, że dadzą sobie radę, co? Bez przesady. Dali sobie radę, wow. To dobrze. Dobra, wyjdziemy sobie. I na ten odcinek, widzowie, to koniec, bo ja muszę iść nagrać dla was już kolejny od razu. Także cześć, yo i siemano.